Witam Państwa bardzo serdecznie na cyklicznej imprezie organizowanej przez Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Żmigród i Gminę Żmigród, Festiwal Karpia i Lasu. Miejsce cudowne, pogoda wspaniała zachęca do tego, żeby przyjść, żeby zobaczyć, żeby dotknąć, żeby spróbować smaków, cudownych smaków Doliny Baryczy, dzikich smaków Doliny Baryczy. Kuba Wolski, wspaniały kucharz, który pokaże nam, jak wspaniałe potrawy można przyrządzać. Nasi leśnicy z Nadleśnictw Dyrekcji Regionalnej naszej wrocławskiej i Dyrekcji Wielkopolskiej, Poznańskiej pokażą, jak leśnicy gospodarzą w naszych lasach i od stu lat dzięki ich pracy też mamy piękny surowiec, piękne drewno i piękne dary lasu, z których możemy korzystać i mamy coraz piękniejsze lasy. Zapraszam serdecznie.
Witam serdecznie, jesteśmy w Rudzie Żmigrodzkiej. Pod hasłem Dni Karpia organizujemy imprezę Karp w lesie. Jako samorząd gminy Żmigród współpracujemy z nadleśnictwem. Dziś wiele atrakcji dla wszystkich, przede wszystkim wystawcy z produktami lokalnymi typu soki, miody, owoce, dobry swojski chleb. No i oczywiście króluje ryba z tym najważniejszym bohaterem, czyli karpiem. Zapraszam, do zobaczenia w Rudzie Żmigrodzkiej.